Magazynowanie energii to tematyka popołudniowego panelu, którego gospodarzem była Agencja Rynku Energii. Wszystko oczywiście w ramach szóstej konferencji Bezpieczeństwo Energetyczne na Politechnice Rzeszowskiej. Poprosimy o podsumowanie tego spotkania.
Podsumowanie widzę jakby w trzech krokach. Po pierwsze, magazyny energii będą bez wątpienia jednym z kluczowych elementów przyszłej transformacji energetycznej, która czeka nasz kraj. W drugim kroku przedstawiłbym kwestię związaną z odpowiednim doborem technologii magazynowania energii i z odpowiednim mapowaniem systemów do danej technologii, tak, bo to stwierdziliśmy tutaj, że jest to problem natury, nie wiem czy polski, aczkolwiek przewymiarowanie różnego rodzaju instalacji O Z E jest problemem, który już zaczynają odczuwać operatorzy sieci dystrybucyjnej. Tutaj magazyny mogą być odpowiedzią na te bolączki. I trzecim elementem jest to, że polskie prawo, system ustawodawczy wymaga dopracowania niektórych elementów związanych z regulacjami dotyczącymi magazynów energii. Tak więc sporo pracy przed nami, zarówno pod kątem technologicznym, jak i pod kątem ustawodawczym. Aczkolwiek chyba wszyscy widzimy, że zmiany związane z transformacją energetyczną są nieodzowne i musimy podjąć to wyzwanie.